Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, witam w poniedziałek rano. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do rynku walutowego, bo dzisiaj wiele walut do omówienia, to nie sposób nie wspomnieć o wydarzeniach, które miały miejsce ostatnio, czyli o spotkaniu prezydent Don, prezydenta Donalda Trumpa z prezydentem Andrzejem Dudą, które to spotkanie było się w Waszyngtonie podczas e, zjazdu C PAC i było to pierwsze spotkanie prezydenta Stanów Zjednoczonych z przywódcą Unii Europejskiej, z jednym z przywódców Unii Europejskiej. Bardzo istotne, myślę, dla nas. Dzisiaj Rada Bezpieczeństwa Narodowego, prezydent zda relację z tych rozmów. Przypomnę, że przed spotkaniem z Donaldem Trumpem prezydent Andrzej Duda rozmawiał jeszcze z dwoma wysłannikami administracji Stanów Zjednoczonych. Omawiano tam ważne, ważne sprawy dla Polski i w międzyczasie też w Stanach Zjednoczonych był minister Radosław Sikorski, spotkał się, spotkał się ze swoim odpowiednikiem, sekretarzem stanu, panem Rubio. I to ważne informacje, bo znaczy coś się dzieje i widać, że komentatorzy też mówią o silnej pozycji Andrzeja Dudy, bo dopiero teraz planowane jest spotkanie Donalda Trumpa z premierem Wielkiej Brytanii, a później za parę dni będzie spotkanie Donalda Trumpa z prezydentem Macronem. I to jest bardzo istotne informacje. W mojej ocenie Andrzej Duda poruszał obecność Stanów Zjednoczonych wojsk amerykańskich w Polsce i uważam, że może tu chodzić, uważam, że Amerykanie mogą myśleć o przeniesieniu swoich wojsk z Niemiec, dlatego że w momencie, kiedy rozszerzyło się NATO już oczywiście jakiś czas temu, ale w związku z zagrożeniami płynącymi ze wschodu, to wydaje się, może z punktu widzenia Amerykanów, że obecność Amerykanów w tak, wiel- w tak wielkiej ilości w Niemczech będzie niezasadna. I, a przez to, że jak podkreślił Donald Trump w swoim przemówieniu na C PAC-u, to osiemdziesiąt cztery procent Polonii amerykańskiej oddało głos na Donalda Trumpa. W związku z tym jest to bardzo ważny czynnik, można powiedzieć, wpływu na administrację amerykańską. W ogóle uważam, że Pola-, my Polacy powinniśmy wykorzystywać nasze Polonie zagraniczne do tego, żeby mieć nacisk na polityków zachodnich, między innymi polityków amerykańskich, i w każdym sztab, każdy sztab, czy to republikanów, czy demokratów, powinien się zastanawiać nad tym, co ma zrobić, żeby tych głosów Polaków przechylić na swoją szalę, a sojusz amerykańsko-polski jest w polskiej opinii publicznej dziewięćdziesiąt parę procent uważa, że Amerykanie są naszym największym sojusznikiem, w związku z tym warto to wykorzystywać i tak też chyba będzie się działo, bo te spotkania, pozycja Andrzeja Dudy wydaje się być bardzo silna. Mam nadzieję, że jeżeli tylko będą rozważane jakieś większe ruchy, jeśli chodzi o obecność wojsk amerykańskich lub systemu obrony Stanów Zjednoczonych w Polsce, to tym razem nie będzie to blokowane przez rząd, tak jak było blokowane przez premiera Donalda Tuska w dawnym, że tak powiem, w koalicji poprzedniej, gdzie tarcza antyrakietowa była przez niego zblokowana. I to, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, bardzo istotna, proszę Państwa, to wybory w Niemczech i wynik tych wyborów, który, przyznam szczerze, ja przewidywałem, czyli knockout lewicy, zwycięstwo prawicy, C D U, C S U dwadzieścia osiem procent, alternatywa dla Niemiec, czyli ta Alternative für Deutschland powyżej dwudziestu, dwadzieścia przecinek osiem dziesiątych, klęska S P D, tam szesnaście procent z lekkim haczykiem, to najgorszy wynik S P D w historii w ogóle wyborów do Bundestagu. Oczywiście Zieloni, a F D P za burtą, to, to tylko daje obraz sytuacji w Niemczech i nastrojów. A i bardzo ciekawe, proszę Państwa, jak zwróciłem dzisiaj uwagę na mapę Niemiec, tam gdzie wygrało C D U, C S U i gdzie wygrało A F D, no to jest odzwierciedlenie jakby podziału R F N, N R D. W R F N-ie wygrała koalicja C D U, C S U, w N R D, w A F D, ale to po prostu to w każdym landzie praktycznie. Tam chyba w okolicach Berlina może było inaczej, ale tak wszędzie. W związku z tym i teraz przed nami klęska jakby lewicy, prawica, u, u, silne umocnienie, bo ponad pięćdziesiąt procent Niemców głosowało na, no można powiedzieć, na prawą stronę sceny politycznej, ale to tam historia jest podobnie, podobnie zresztą jak też, nie chcę porównać do nas, ale, ale bardzo podobnie. Mamy ten C D U, C S U, ale on mówi, już kanclerz można powiedzieć, bo podejrzewam, że, że prezydent Steinmeier pewnie powierzy misję tworzenia rządu e, panu Merzowi, czyli przywódcy koalicji C D U C S U. I ona będzie troszkę odmienna, proszę Państwa, bo zwróćcie Państwo uwagę, że jeżeli porównujemy, patrzymy na C D U C S U, to przecież Merz był głównym konkurentem Angeli Merkel. On został przed nim odsunięty, przez nią odsunięty od polityki. On poszedł w biznes i wrócił teraz, proponując inne rozwiązania czy nowe rozwiązania. To na pewno To na pewno zmieni obraz Niemiec. Na ile do stosunku do Polski, to zobaczymy. Ale to też jest ciekawe, bo naturalne powinno być to, że prawica powinna rządzić z prawicą, czyli C D U, C S U powinno rządzić z A F D i wówczas to byłoby odpowiedź na, na, na potrzeby, czy na powiedzmy na preferencje wyborcze Niemców. Ale tak może być, może nie być, ponieważ, ponieważ Merz odżegnywał się od koalicji z A F D, ale też liderzy bawarskiego C S U mówili, że na pewno nie będą zielonymi. W związku z tym wydaje się, po komentatorzy mówią, że to będzie koalicja C D U, C S U z S P D, ale to jest bardzo trudna, trudna koalicja, ponieważ nie wiem też, jak zachowa się S P D, bo S P D, niektórzy liderzy S P D mówią, że może należałoby się wzmocnić, będąc w opozycji, żeby odbudować swoje siły, niż ponownie być w koalicji rządowej. Ale tego to zobaczymy, jak to będzie. Na pewno ciekawy czas przed, przed Niemcami, ciekawy czas przed Europą. Oczywiście w Europie czy Unii Europejskiej potrzebna jest rząd w Niemczech, żeby troszeczkę wzmocnić może gospodarczo, czy odpowiedzieć na te problemy, które Europa ma. A Europa tych problemów ma, proszę Państwa, ponieważ Mercedes, Mercedes odwraca się od elektryków, tak jak ja mówiłem, czyli likwidacja następuje przemysłu w Niemczech. I gdzie ciekawe, co zamierza robić Mercedes? No on zamierza oczywiście stawiać sobie w produkcję fabryki w Chinach i w U S A. Czyli to, co mówiłem, proszę Państwa, to są dwie kwestie. Elektryki odchodzą, będą do lamusa. To oczywiście oni jeszcze tam utrzymają jakieś modele, ale, ale to się w ogóle nie sprzedaje. I, i oczywiście co? No Chiny i U S A, czyli to, co mówię, odprzemysłowienie Europy. To jest odpowiedź na te, na właśnie na Zielony Ład i tak dalej. I teraz e, to też przewiduje te ruchy, co Trump robił, że on będzie wzmacniał swoją gospodarkę i tam będą inwestycje robione, jeżeli ktoś chce sprzedawać swoje produkty w Stanach Zjednoczonych. No i informacja zła też z naszej, z naszego podwórka, mówiąc też o, o, o przemysłowieniu Europy, to portal money kropka p l podał, stało się polscy producenci pokonani przez Chińczyków. Proszę Państwa, Chińczycy zwiększyli swoją sprzedaż na rynki Unii aż o trzydzieści dwa procent, a my w tym samym okresie jedynie o trzy procent, proszę Państwa. I no oczywiście to, co, to, co jest wszystkim wiadomo, a co każdy wie, ale nikt tego nie, nie słucha, szczególnie wśród tak zwanych elit politycznych obecnie rządzących w Europie, a także w Polsce, to, że Zielony Ład, polityka ta właśnie Unii Europejskiej, pod, która sprowadza się do drogiego prądu, no zabija polski przemysł. A proszę Państwa, jeśli chodzi o ceny prądu, To też, proszę Państwa, trzeba, nie warto powiedzieć, że jak ja, pamiętacie Państwo, parokrotnie mówiłem, że ja na miejscu premiera Donalda Tuska po prostu wziąłbym i zrezygnował z tego E T S-u, czy tymczasowo go zawiesił. I to robi, rozważa rząd włoski. Właśnie premier Meloni rozważa tymczasowe zawieszenie, zawieszenie E T S-u, ponieważ ten prąd dobija też e, Włochów. Gdzieś, proszę Państwa, powiedzieć, że mój znajomy z Włoch ostatnio publikował także na Facebooku swój rachunek za prąd, wyszedł tysiąc trzysta euro. W związku z tym Włosi też mają ciekawie, widzą, że to ich zabija ich przemysł, ale też gospodarstwa domowe ledwo już zipią. W związku z tym rozważają czasowe zawieszenie E T S-u. To, co ja mówię, że to jest jedyne wyjście, inaczej nic z tego, inaczej nic z tego nie będzie. I jeszcze jedna e, informacja. Niemiecko-szwajcarski Business Insider taki artykuł dał. Czarna seria, Polakom żyje się coraz gorzej. Chodzi o to, że wskaźnik dobrobytu w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku spadł o zero przecinek dwie dziesiąte punktu i że wrócił on do tendencji spadkowych zapoczątkowanych w kwietniu ubiegłego roku. Oczywiście na co to, do czego to się przyczyniło? No, wyższa inflacja i przede wszystkim zwolnienia. O czym się nie mówi. Proszę Państwa, w Polsce, szczególnie w tych naszych spółkach kochanych Skarbu Państwa, czyli w naszych, gdzie my jesteśmy właścicielami, następują fale zwolnień. Mówi się generalnie o sześćdziesięciu tysięcy ludzi, że już jest na, na, na bruku. Zwalniają też większe firmy przemysłowe. To może być dopiero początek, no z uwagi na to, że idziemy w kierunku odprzemysławiania e, Unii, odprzemysławiania Europy. W związku z tym, no, stąd, jeżeli nic się nie zmieni, proszę Państwa, no to będzie to trend kontynuowany. Jeszcze tylko patrzę, co tu... A, jeszcze ciekawa rzecz, proszę Państwa, też bardzo ważna, proszę zwrócić na to uwagę. Planuje się wprowadzenie nowych standardów architektonicznych, proszę Państwa, i to może spowodować, że wielu z nas, czy posiadaczy działek, działek niebudowlanych, ale działek w ogóle, czy gruntów, te grunty mogą stracić na wartości, ponieważ zapowiada, rząd zapowiada, to mają wejść od stycznia, wejdzie od połowy następnego roku, właśnie zmiany w tych planach urbanistycznych, standardach, a to może spowodować, że, proszę Państwa, te działki, które nie ma, są dzisiaj działkami budowlanymi, mogą już nigdy nie być tymi działkami budowlanymi, w związku z tym mogą być stracić na wartości, ponieważ zagęszcza się, czy wprowadza się, będzie wprowadzało się, ja tego nie rozumiem dlaczego, ale restrykcje co do budowania domów, bo ma być pierwsza warunek, to macie półtora kilometra od szkoły w, na wsiach trzy kilometry od szkoły, to nie będzie w linii prostej, tylko tak jak idziemy drogą liczone. I są trzy jakby problemy. Pierwszy problem do rozwiązania to jest działka rolna kwalifikująca się na budowlaną. Na przykład wokół są inne działki budowlane, są media, nie ma produkcji rolniczej i nie będzie mogła być przekształcona w działkę budowlaną. Drugi problem to działka budowlana nie będzie według dokumentów planistycznych gminy przewidziana na zabudowę. I to przepisy na dziś nie przewidują dedy- dedykowanej procedury odszkodowawczej. I problem trzeci, że gmina wprowadzi rygorystyczne standardy urbanistyczne. Dom nie będzie mógł być wybudowany, jeżeli do najbliższej szkoły podstawowej albo terenu zielonego jest zbyt daleko. To proszę na to Państwa zwrócić uwagę. Jeżeli coś, no to trzeba będzie interweniować, bo ja nie widzę, jak, ja nie widzę uzasadnienia tego, tego projektu, ale po prostu może jest jakiś inny, o którym my nie wiemy. I kolejna rzecz, proszę Państwa, to co mówiłem, że prezydent Donald Trump spotka się za kilka dni z prezydentem Macronem i tutaj widzę no, dwie rzeczy. Widzicie Państwo, bo rozmawiamy na temat Unii, rozmawiamy na temat NATO, jest dyskusja, mamy teraz negocjacje czy wstęp do negocjacji pokojowych na Ukrainie. I były te propozycje, żeby wprowadzić tę europejską armię. Ja uważam to za utopię, podobnie jak Zielony Ład. Bo zwróćcie Państwo uwagę, jak my Polacy musimy walczyć o własne interesy, stąd uważam, że silny powinien być dalej sojusz ze Stanami i nie możemy mieć ruchów takich, w których będziemy iść z tendencją unijną dzisiaj, chociaż może to się zmieni, bo, bo prawa strona przejmuje stery w Europie coraz częściej, odchodzić od tego, czy wypychać Amerykanów z Europy. Bo jeżeli ich wypchniemy, ktoś wejdzie na ich miejsce. I tu chodzi mi o to, że proszę Państwa, są, nie wszystkie interesy są zbieżne wszystkich krajów, jeśli chodzi o obronność. Bo Polska podnosiła, podnosi cały czas kwestię potrzeby zwiększania wydatków na obronność zarówno w NATO, jak i w Unii Europejskiej. I tu nie mamy co do tego wątpliwości. Liczę na współpracę ośrodka prezydenckiego z ośrodkiem rządowym, ponad podziałami, niezależnie od, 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 od poglądów politycznych czy od wzajemnych niechęci. Dlatego, że jest jeden cel, interes Polski. I teraz Polska wnosiła o zluzowanie trochę tych elementów fiskalnych, jeśli chodzi o wydatki na obronność, ale Holandia jest przeciwna temu. Holandia uważa, że wydatki na obronność nie powinny być, powinna gospodarka być najważniejsza, nie wydatki na obronność. Dlaczego? No bo ma daleko ten konflikt ewentualnie jest od nich, nikt do nich nie dotrze, jeżeli mówimy o zagrożeniu ewentualnym ze wschodu. I podobna sytuacja, niemiecka prasa opisuje, że Francja blokuje budowę rurociągu do Polski, z zachodu do Polski po to, żeby ewentualnie w ramach NATO doprowadzać, czy w przypadku wybuchu konfliktu, żeby rurociągiem można było doprowadzić paliwa niezbędne dla wojska, bo paliwa są kluczem. Pamiętacie Państwo, na początku jeszcze wojny na Ukrainie był problem, że co się stanie, mogą czołgi stanąć, no bo są jakby Rosjanie jak szli, no to też daleko czołgi od, od dostaw ewentualnych baz paliwowych. I to Francja blokuje. W związku z tym uważam, że właśnie to spotkanie Donalda Trumpa z Macronem powinno to zmienić. Zresztą już Macron, i to taki portal, proszę Państwa, British Polls, to portal Polonii angielskiej, właśnie pisze, że Macron mu już udziela wywiadów, teraz mówi, Polska miała rację co do Putina, Angela Merkel i ja się myliliśmy. Następuje zmiękczenie, proszę Państwa, stanowiska Francji po to, dlatego że właśnie Macron chce rozmawiać teraz też z Trumpem, ponieważ zostają wykluczeni z tych rozmów, w związku z tym muszą zmiękczać swoją, swoją narrację po to, żeby dalej być w orbicie zainteresowań Stanów Zjednoczonych. Ale właśnie może to też sprawi to spotkanie, że Francja przestanie blokować budowę tego rurociągu, ponieważ no, trzeba przygotowywać się na najgorsze, jeżeli chcemy e, żyć w pokoju. Proszę Państwa, e, jeśli chodzi o rynek walutowy, no bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Oczywiście wybory w Niemczech e, spowodowały, że euro się odbiło. To pozytywna informacja dla, dla, dla euro, no bo wiadomo, po pierwsze w miarę przewidywalny wynik, po drugie, jeżeli będzie rząd w Niemczech, no to może zaczną się Niemcy reformować, może, może dojdzie do jakichś ruchów, które odmienią utopijną politykę Unii Europejskiej. W związku z tym euro się odbija. Natomiast, proszę Państwa, teraz tak. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe spojrzenie na jena. Jak Państwo pamiętacie, mówiłem Państwu pod koniec roku, że uważałem, że tą bezpieczną przystanią będą dwie, będzie jen i frank, i frank szwajcarski. Wskazywałem wtedy mocno na jena. Oczywiście w pierwszym teraz, na początku stycznia, to jak potwierdziło, jen jest według banku Mitsubishi najlepiej radzącą sobie walutą G dziesięć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Umocnił się o cztery przecinek osiem dziesiątych w stosunku do dolara, cztery procent w stosunku do euro w ujęciu rocznym. Natomiast, a i oczywiście z punktu widzenia euro-jena, to bank Mitsubishi mówi, jesteśmy niedźwiedzio nastawieni, spodziewamy się, że siła jena utrzyma się ze względu na zacieśniające się różnice w rentownościach, solidny wzrost gospodarczy, silniejszą, silniejszą presję płacową. Utrzymują oni krótką pozycję na euro-jenie, celując sto pięćdziesiąt. Ale, proszę Państwa, Ciekawie podchodzi Bank of America. On odwrotnie, ale też niektóre banki, bo zmieniły troszeczkę podejście w swoich prognozach. Bank of America mówi, my potwierdzamy naszą naszą niedźwiedzią postawę wobec jena. Uważają, że celują w ogóle, podnosząc swój cel na dolar jenie, na koniec roku do sto sześćdziesiąt pięć. I to jest ciekawe, proszę Państwa, to jest odmienny punkt widzenia. Też część banków, zauważyłem w ostatnich prognozach, właśnie zaczyna to zmieniać. Tak jak na, na koniec roku mówiono było, że ten jen będzie się umacniał, tak jak teraz to ma miejsce. Ja też tak mówiłem, okej, to się sprawdza, natomiast już Państwu tylko mówię, żeby to troszeczkę zweryfikować, tą dalszą perspektywę, jeżeli Państwo byście zajmowali pozycję, że część banków, w tym Bank of America, przewiduje jednak umocnienie dolara. Nie wiem, i to w stosunku do jena. I oczywiście, jeśli chodzi o eurodolara, to tak tam mówi Goldman Sachs. Goldman Sachs mówi, krótka pozycja na, dolar, na eurodolarze jest najlepszą transakcją F X do pozycjonowania się na wyższe taryfy celne U S A na Chiny. Czyli te, widzicie Państwo, to, to cały czas te taryfy cały czas odgrywają rolę. Biorąc pod uwagę prawdopodobnie szerszą zmienność F X, jeśli Chiny pozwolą na osłabienie juana, to długa pozycja na dolar Kanada za pośrednictwem opcji. To jest ciekawe. Goldman Sachs mówi długa pozycja na dolar Kanada, ale co mówi H S B C? H S B C dwudziestego pierwszego dał nawet rekomendację. Zajął pozycję, złożył zlecenie stop na długą pozycję po jeden czterdzieści dwa pięćdziesiąt z celem na jeden czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt ze stop lossem na jeden czterdzieści czterdzieści. H S B C mówi long na, na, na dolarze versus Kanadyjczyk, tak jak zdaje się, tak jak to mówi także Goldman, Goldman Sachs. I ciekawa sytuacja na Australijczyku do dolara, proszę Państwa, bo Bank of America mówi, długa pozycja dolar australijski versus dolar amerykański będzie najlepszą inwestycją dla G dziesięć, jeśli nastroje w Chinach się poprawią. Czyli, ale przed podjęciem pełnych zobowiązań czeka na wyjaśnienie dotyczące C, C, tych taryf celnych. Czyli jeżeli kwestia taryf będzie, będzie rozwiązana, to jeżeli zakładamy odbicie się na rynkach chińskich, a tak z tego wynika, że, po, że zaczynamy, mamy taką tendencję, ona już, ona już zaczyna na koniec tamtego roku widać na, rynki, na rynkach akcyjnych Chin, ale patrząc pod uwagę nawet, że Mercedes też będzie sobie produkował w Chinach i w, oczywiście w Stanach, bo tam chce sprzedawać towary swoje i mamy odprzemysłowienie Europy, to kto to wie, to może być bardzo dobra pozycja. Jeżeli Chiny zaczną się odbijać gospodarczo, to australijski dolar zacznie się umacniać w stosunku do dolara amerykańskiego. Ale Ale, ale, i tu też ciekawy kontra, Credit Agricole mówi, pozostajemy pesymistycznie nastawieni do pary australijski dolar, dolar amerykański w najbliższej przyszłości, spodziewając się, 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 że przeciwności związane z taryfami spowodują, że do końca pierwszego kwartału para zbliży się do poziomu zero przecinek sześćdziesiąt dwa. Ale dalsze łagodzenie polityki pieniężnej przez R B A w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku zależeć będzie od jasności sytuacji fiskalnej po wyborach i dynamiki inflacji. W związku z tym widzicie Państwo, jak jest, jak dużo dzieje się na rynku, jak dużo jest zmienności i, i jak te przewidywania oczywiście wyglądają. Kończąc z tym, H S B C uważa, że niedawne spowolnienie wzrostu dolara, ale utrzymuje fundamenty walutowe, pozostają wspierające dla dolara, co sprawia, że duży i trwały spadek dolara jest mało prawdopodobny, podczas gdy optymizm rynku zmniejszył premię polityki Trumpa. H S B C ostrzega, że retoryka handlowa U S A może stać się bardziej jastrzębia, utrzymując ryzyko taryfowe i zapobiegając spadkowi dolara. I to mamy dzisiaj, jeśli chodzi o omówienie, omówienie kwestii walut, proszę Państwa, ale jeszcze mam coś dla Państwa, gdzieś tu miałem. Wiem, że nie każdy, ale jako ciekawostkę, wiem, że może to się przyda, proszę Państwa, dla przemysłu. Zwykłem nie omawiać kwestii towarów, ale ostatnio T D Bank dał swoje prognozy, jeśli chodzi o, o rynek ropy naftowej, gazu i metali. I z metali, proszę Państwa, pragnę zwrócić Państwa uwagę, że R T D, T D Bank, jeśli chodzi o złoto, to on spodziewa się umocnienia złota w drugim kwartale, ale już od trzeci, czwarty kwartał już nastąpi spadek notowań złota i będzie on lekko kontynuowano się potem utrzymał w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W związku z tym ci Państwo, którzy tak euforycznie też zajęliście pozycję słusznie na złocie w tamtym, w tamtym roku, tutaj warto pomyśleć już na tym, jeżeli zarządzacie gdzieś spekulacyjnie, żeby powoli przymykać moim zdaniem pozycję, bo, bo już te prognozy nie są tak jednoznaczne, zarówno na złoto, jak i na srebro. Miedź, proszę Państwa, prognozowana jest wzrost miedzi, pierwszy kwartał, drugi kwartał utrzymanie, ale w trzecim, w trzecim kwartale wzrost już do czterystu czterdziestu. Nikiel, prognozowany jest spadek cen niklu, znaczy pierwszy kwartał siedem dwadzieścia pięć, ale drugi kwartał Mamy spadek i w trzecim kwartale kończymy na siedem piętnaście. Aluminium też ciekawa sytuacja, bo mamy spadek w pier-, spadek w drugim kwartale i potem mamy rosnąć. Podobnie jak na niklu, czyli nikiel i aluminium wzrosty pod koniec roku. To ciekawe, bo właśnie Państwo, jak patrzę na, na prognozy walutowe, to wszystkie one jakoś tak dziwnie inaczej zachowują się w trzecim, czwartym kwartale. I to może być jakaś no, zapowiedź ciekawego, ciekawego roku. I proszę Państwa, to wszystko, co dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć. No i pragnę tylko zwrócić uwagę na, tą, na te nowe plany urbanistyczne, bo to dotyczy wszystkich Polaków, którzy są posiadaczami nieruchomości i w mojej ocenie jest to, nie chcę powiedzieć, że skandaliczne, ale chyba tak to można określić. No, każde oddziaływanie negatywne na wolność, na własność, no własność dzisiaj, proszę Państwa, nie rozumiem tego. No, koalicja szła z tak piosenką wolność kocham i rozumiem, wolności oddam nie u-, oddać nie umiem. A, a co z własnością? Dziękuję Państwu. Do widzenia.